Starożytni filozofowie twierdzili, że świat składa się z czterech podstawowych cząstek: powietrza, ziemi, wody oraz ognia. Piątą cząstką jest eter, jest on budulcem niebios. Dziś przedstawię Wam e, bardziej współczesną wersję tej mitologii. Zapraszam na recenzję antyradia Soma Ether. Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy. Co to w ogóle jest antyradio? Radio pozwala nam na odbieranie fal elektromagnetycznych o zadanej częstotliwości. Natomiast antyradio Soma Ether bazuje na konstrukcji pierwszych odbiorników radiowych. Te odbiorniki nie miały pokrętła wyboru częstotliwości po prostu dlatego, że nie potrzebowały tego. Nie potrzebowały tej opcji dlatego, że nie było takiego dużego szumu elektromagnetycznego, a stacja radiowa była co najwyżej jedna, jeśli była w ogóle. Gdyby dziś podłączyć takie radio bez pokrętła wyboru częstotliwości, odbieralibyśmy szum elektromagnetyczny. Szum elektromagnetyczny emitowany przez wszystkie urządzenia elektryczne, przez linie wysokiego napięcia, przez nadajniki radiowe również, przez nadajniki sieci telefonicznej. No w zasadzie przez wszystko. Jesteśmy otoczeni przez, przez fale elektromagnetyczne. Oczywiście w pewnym sensie są one szkodliwe, no ale nie zakładajmy czapek foliowych e, z napisem pięć G zabija, spokojnie. I eter pozwala nam na odebranie wszystkich tych, wszystkich tych fal jednocześnie, zarówno tych o częstotliwości od kilku herców, do tych, które mają częstotliwość kilku gigaherców. Soma Ether jest urządzeniem bardzo prostym w konstrukcji. Ma on tylko włącznik, diodę sygnalizującą stan działania, pokrętło głośności oraz wyjście słuchawkowe. To, co jednak czyni antyradio Soma Ether wyjątkowym, jest ta mała część, którą widzicie w górnej części tego urządzenia. Jest to pin antenowy. Pozwala nam on zamienić każdy, każdy przewodnik w antenę. Chciałbym Wam pokazać coś specjalnego. Dlatego zapraszam Was na spacer po Wrocławiu z Soma Ether, gdzie za antenę będą mi służyły wrocławskie mosty. No to siup.
La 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 io, humor Queen. To było premierowe wykonanie tej piosenki.
Świat cały czas zamierzam zostać obserwowana.
Film jest dostępny na licencji Creative Commons, możecie więc go pobrać, samplować różne dźwięki, również te, które wydaję ja, oraz, i chociażby stworzyć jakąś muzykę z dźwiękami eteru. W opisie znajdziecie link do strony producenta, gdzie zapoznacie się z ceną. Jest to rosyjski produkt, ale montowany jest w Polsce. Na stronie jest podana cena, która waha się w zależności od, od kraju, od stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu euro.
Jednak zważając na to, że produkt jest montowany w Polsce, myślę, że jego cena będzie raczej oscylowała w tej dolnej granicy. Ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. W opi- w opisie znajdziecie również link do zbiórki na PayPal, gdzie możecie wesprzeć mój kanał. Także dzięki za dźwięki, do usłyszenia za kilka tygodni. Cześć!